Czy przytłacza cię rutyna codziennego dnia? Wydaje ci się czasem, że wszystko idzie nie tak?
O, nie jest dobrze. Halo? Jest tu kto?
To będzie na koszt firmy.
Nie miałbyś ochoty po prostu uciec od wszystkiego i się wyluzować? Dzisiaj możesz, bo raj jest o wiele bliżej niż myślisz. Zgadzasz się ze mną, Dazzle?
Oczywiście, że tak, Sky. Tutaj w Ponytropico każdy kucyk znajdzie coś dla siebie.
Uwaga! Jak sami widzicie, Ponytropico jest full wypas. Jeśli szukacie przygody,
Albo weny i inspiracji.
możecie się pławić w luksusach.
Albo po prostu zrelaksować się i delektować egzotycznymi przysmakami.
Więc na co jeszcze czekacie?
Już dziś zaplanujcie wakacje w Ponytropico.
O, super!
O,
Wygląda na ekstra wakacje.
Wspaniale!
tam jest naprawdę full wypas. Ach, Ponytropico. Na pewno przydałby mi się taki relaksujący wypadzik. Sparki!
A widziałaś te kucyki na nartach wodnych? Tak bym chciała spróbować.
To super, że ta miejscówka tak wam się podoba, ponieważ... Kochani, pakujemy się! Ponytropico, nadchodzimy!
Ale czadowo, tak! Nareszcie odpoczynek. O! No weźcie, wyjeżdżam na tydzień. Dacie sobie radę.
<laughs> Musimy wspierać się nawzajem!
Tak!
<laughs>
No dalej! O, Pip! O, dobra.
Co widać? Mnóstwo niebezpiecznych burzowych chmur.
Zipp, jesteś pewna, że...
Spokojnie, kucyki. Sytuacja jest pod kontrolą. Zapewniam, że nie ma się czym martwić. To tylko deszczyk. Zaraz wystartuję.
Tak! No proszę, błotna maseczka. Hej, kucyki, spójrzcie na pozytywy. Dla Pip to jest jak dzień w spa. Ta-ra-ta!
Raczej nie, Izzy. Raczej nie.
Najważniejsze to teraz zachować spokój. Na szczęście dla nas wszystkich mam ze sobą mapę, która pokaże nam, jak dostać się do domu.
Nie dosyć, że nie zdążymy na prom do Ponytropico, to zgubiliśmy się! Czy może być jeszcze gorzej?
Kilka małych ruchów, trochę farby też i zmiany w mgnieniu oka.
Od razu ładniej jest.
Bo mówią więcej kopyt i praca lżejsza, a praca z przyjaciółmi zawsze przyjemniejsza. Praca wre, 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 sporo mamy jej, a ja nie boję się, z tobą dużo łatwiej jest. Praca wre, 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 plany spełnią się, gdy pracujemy razem, to proste jest, proste wszystko jest.
Sparki, spójrz!
Niewiarygodne.
W drogę, kucyki! Jak dobrze pójdzie, to może złapiemy ostatni prom do Ponytropico!
Do Ponytropico!
O, odpłynął! Płynie sobie.
Hej, zawsze możemy jechać za rok. Tak czy siak nie potrzebujemy Ponytropico, żeby mieć frajdę, prawda?
Tak, sama nie wierzę, że to mówię, ale w sumie po co komu spa?
Albo loty na kucolotni.
Czy odpoczynek na plaży?
Lub mozaika z przepięknych muszelek?
By spędzić wspaniałe wakacje, wystarczą nam przyjaciele.
Myślicie o tym samym, co ja?
Ja nie boję się, z tobą dużo łatwiej jest. Praca wre, wre, wre. Plany spełnią się, gdy pracujemy razem, to proste jest, proste wszystko jest.